Welcome to Gont News. Nadajemy prosto z piekła, w jakości cztery K i ze szczerością ostrzejszą niż sygnał z anteny Vees Tower. Dziś weźmiemy pod lupę pierwszy sezon Hazbin Hotel, więc usiądźcie wygodnie, przygotujcie popcorn, bo zaraz będzie trochę gorąco. Pierwszy sezon Hazbina to jeden wielki przykład na to, jak niesamowity pomysł może zostać zmarnowany przez kiepskie wykonanie. Mamy tu świetny świat, fantastyczne designy, genialną stylistykę, dopracowaną animację, a mimo to całość rozbija się o coś, co powinno być fundamentem. Fabularne mięso. A tego sezonowi brakuje bardziej niż internetu w siódmym kręgu piekła. Fabuła chaotyczna, poszarpana, posklejana jak tania telenowela po nocnej przerwie. Wątki pojawiają się na chwilę, znikają, wracają, bez sensu, a finał nie daje właściwie nic. Zero katarzisa, zero payoffu, zero uczucia, że o, to miało sens, bo nie miało. Zero sensu nigdzie. Postacie także nie ratują sytuacji. Angel Dust to chodzący generator żartów seksualnych i naprawdę można to polubić, ale kiedy cała jego rola sprowadza się do dwóch typów żartów, to w pewnym momencie zaczyna być to żenujące. Reszta ekipy hotelowej sympatyczna, kolorowa, ale płaska. Rozwój postaci jest praktycznie niewidoczny, a potencjał był, ale został zmarnowany. Jedynie Alastor, pomimo tego, że nienawidzę <clears throat> pajaca, to jednak on wraz z Vees ratuje ten pierwszy sezon. Humor, czysta loteria. Czasem trafi, czasem nie. Czasem jest zabawnie, czasem zastanawiasz się, czy twórcy naprawdę <laughs> powiedzieli to na głos. Najlepszym aspektem pozostaje animacja i muzyka. To jest wizualny cukierek, błyszczący, soczysty, przyciągający uwagę. Ale jak wiecie, nawet najlepsze efekty nie podniosą z kolan historii, która kuleje. Podsumowując, Hazbin Hotel sezon pierwszy to cztery na dziesięć. Piękny z wyglądu, pusty w środku, świetny pomysł, słabe wykonanie, ale spokojnie, w drugim sezonie sytuacja zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni, o czym opowiem już w kolejnym materiale. Albo w następnej części materiału. Kto to pisał? No i bez problemu przechodzimy do Hazbin Hotel sezon drugi, który nie tylko poprawił większość błędów pierwszego sezonu, ale momentami wręcz wyglądał, jakby powstawał w zupełnie innej, lepszej rzeczywistości. Zacznijmy od tego, że tempo jest wreszcie ogarnięte.
Drugi sezon ma wyraźniejszą strukturę, lepiej poprowadzone wątki i dużo bardziej angażujące sceny. I nie mamy już wrażenia, że fabuła pędzi jak roller coaster bez hamulców. Wszystko jest spójniejsze, stabilniejsze i wreszcie zaczyna działać jako pełna historia, ale najbardziej błyszczy tu obsada. I to nie ta z hotelu, choć radzą sobie nieźle, tylko Vees, którzy absolutnie kradną show. Fox <laughs> jest największą gwiazdą całego sezonu. Jego charyzma, pewność siebie, energia i, i muzyka wynoszą serial na zupełnie nowy poziom. Piosenki jak Brighter czy Fox Popular nie tylko brzmią świetnie, ale też nadają sezonowi ton i styl, którego tak brakowało wcześniej. Do tego Final Form Foxa. W końcu dostaliśmy coś, na co fani czekali od lat. A bynajmniej ja. Każda scena z nim to złoto. Wizualnie i narracyjnie. Vees jako trio działają fenomenalnie. Ich dynamika, chemia i relacje to czysta przyjemność. Każdy z nich ma momenty, które pamięta się po seansie. I tak, można śmiało powiedzieć, Vees jest o niebo lepsze niż cała ekipa hotelowa razem wzięta. A jak tam wypada nasz kochany Alastor? Nadal go nie lubię, nadal jest dla mnie zbędny, ale miał swoje momenty. Dobre i te złe, ale ogólnie ktoś tu najwyraźniej zjebał pod względem jego O P umiejętności, bo raz pokazuje, że jest naprawdę dowalonym motherfuckerem, a później ucieka jak jakaś pusia przed Sharkbotem Foxa, którego powinien mieć na pstryknięcie palcami. Tak, ktoś tu nieźle ćpał. Humor jest znacznie lepszy niż w pierwszym sezonie. Bardziej trafia, jest bardziej przemyślany, a muzyka, szczególnie ta związana z, z Vees, to absolutny highlight sezonu. Ale well, największym problemem niestety lub stety jest finał, w którym, jak już powiedziałem wcześniej, mamy takie sceny jak Alastor uciekający przed Sharkbotem jak pusia, e, brak wojny, piekło, niebo, gdzie wszystko wskazywało, że do tego dojdzie, ale nie doszło, więc Amazon pokazał nam środkowy palec i to durne zakończenie w stylu Disney Vibes, że potęga przyjaźni wszystko uratuje, naprawi i takie... O mój Boże, to było tak obrzydliwe, że... Ach! Zaczęliście naprawdę z high granda. Później środek sezonu był taki, no, mm, dobry kotlecik. Później low ground. Dosłownie finał Wywalił się z rowerka. Był o niebo lepszy niż finał pierwszego sezonu, ale kto to, kto to pisał? E, podsumowując, Hazbin Hotel, drugi sezon to ogromna poprawa, stylowa, dynamiczna, pełna świetnych momentów. Daje masę frajdy, szczególnie fanom Vees <laughs> i Foxa. E, dla mnie to mocne osiem na dziesięć, głównie dzięki właśnie Foxowi, który dosłownie niesie ten sezon na swoich neonowych barkach, ale do arcydzieła mu zabrakło. Ten finał serio pogrzebał ten sezon, który jest o niebo lepszy, dosłownie, ale kurwa, ten finał! <clears throat> Dobra, to byłoby na tyle w Gont News, więc mam nadzieję, że wam się podobało. So, subskrybujcie, komentujcie, zostawcie łapeczki w górę, wpadnijcie na Discorda. Please, będzie mi miło. No i my się już widzimy w następnych e, materiałach z tego kanału. Wcale nie mam crusha na punkcie e, Foxa. Wcale o nim nie fantazjuję. <clears throat> Kończymy! Narka! Cześć!